Podczas tego pytania egzaminacyjnego będziesz musiał zademonstrować system nadzoru podpór, czyli system, który będzie nam odcinał możliwość sterowania podporami w sytuacji, gdy urządzenie jest nierozłożone. W naszym urządzeniu występuje jeszcze dodatkowy czujnik, który jest w drzwiach. Wobec tego, jeżeli będziesz miał drzwi otwarte, również będziesz miał odcięte sterowanie podporami. Natomiast na egzaminie będziesz musiał to zademonstrować w ten sposób, że rozłożysz urządzenie, podniesiesz wysięgnik do góry, a następnie zademonstrujesz ruchy dźwigniami, które nie wywołają żadnego skutku, czyli ruch będzie rozłączony. Demonstrując to oczywiście musimy załączyć urządzenie i pompę hydrauliczną. W momencie, gdy rozłożę urządzenie, wysięgnik nie będzie dotykał wszystkich czujników i system nadzoru podpór powinien wyłączyć sterowanie podporami, czyli podnoszę sobie wysięgnik do góry, odrywam go od byle jakiego czujnika i zobaczmy, że teraz się świeci tylko i wyłącznie kontrolka sygnalizująca zasilanie na wysięgnik, natomiast na podpory się już nie świeci. Na egzaminie ruszamy dźwigniami, najlepiej w obie strony i demonstrujemy inspektorowi, że w tym momencie podpory zostały odcięte całkowicie od sterowania. Ja to zademonstruję jeszcze w drugi sposób, natomiast to już jest poza tym pytaniem egzaminacyjnym. Zwróć uwagę, że jeżeli opuszczę wysięgnik w dół, dotknę wszystkich czujników, świeci zielone światło sygnalizujące nam sterowanie podporami. Zobacz, że podpory działają. Natomiast gdy otworzę drzwi, w tamtym miejscu znajduje się czujnik, który ma odciąć Ci sterowanie podporami. Czyli jak widzisz, tutaj producent dodał dodatkowy czujnik, żeby zabezpieczyć w razie sytuacji otwartych drzwi, ponieważ jakby były drzwi otwarte, ruszyłbyś przednią podporą, no to niestety możesz uszkodzić sobie pojazd. Demonstrując właśnie w ten sposób to pytanie egzaminacyjne, masz pytanie zaliczone.